Gdyby ktoś nas zapytał, czy jest jakiś trend, to bardzo trudno było mi na to odpowiedzieć. Wydaje mi się, że trendem na dzisiaj jest to, że po prostu nie ma trendu. Okrągła forma, kwadratowa, prostokątna, one wszystkie są aktualne. Jedno musi być na miejscu. Dobry design. I tego mamy tu pod dostatkiem. Krzesło czy UFO? Plastik czy produkt high-tech? A czy to jest wygodne? Jest. Krzesło, chyba najbardziej bliski człowiekowi element wyposażenia wnętrza. Jego kształt wiernie odwzorowuje naszą anatomię i fizjologiczną potrzebę relaksu. Jest naszym prawdziwym oparciem. Każdy z nas ma ich przynajmniej kilka. Służy nam wiernie od wieków jako przyjaciel przy posiłkach i jest nieodzowny w pracy. Daje chwilę wytchnienia i pozwala zapomnieć o sile grawitacji, dając odpoczynek zmęczonym nogom. Na ile sposobów można je zaprojektować? Przecież musi być dokładnie dopasowany do naszej anatomii. Czy aby na pewno zawsze funkcja krzesła determinuje jego kształt? Czy potrzeba indywidualizmu nie bierze góry nad odwieczną potrzebą podparcia naszych pleców i pośladków? Chyba jednak zawsze silna potrzeba postępu i kroczenia z duchem czasów powoduje, że nowe widoczne jest również tutaj, oby tylko nie ze szkodą dla naszych pleców. Biel, a może naturalny kolor drewna? Tworzywo i kolor, jak na łące pełnej kwiatów. Mediolan, stolica designu, a może stolica krzeseł.
Włoski design, jak we wszystkim, także w meblach, wytycza wszystkim trendy. Włoskie meble charakteryzują się najlepszą jakością, najlepszym wykonaniem, dbaniem o wszystkie szczegóły. Tak naprawdę my wszyscy uczymy się od nich, jak produkować meble. Włosi zaczynają stosować pierwsi jakieś nowe rozwiązania, które wcześniej praktycznie nie były nigdzie więcej stosowane. Coraz drobniejsze przekroje mebli, przepiękna linia krzeseł, oparcia, tkaniny, wykończenia. To jest to, co Włosi zawsze pierwsi pokazują i wytyczają właśnie te kierunki. I we wzornictwie, w kolorystyce, ogólnie w designie.
Klienci najpierw patrzą, co Włosi pokazują i próbują także szukać to u innych producentów. Włosi są stosunkowo drogim producentem i ta ich oferta jest droższa. My także potrafimy to robić i potrafimy to zrobić troszkę taniej. Mamy bardzo nowoczesne wzornictwo, nowoczesne modele, które właśnie wzorujemy na tym włoskim designie. To są krzesła przede wszystkim proste, po prostu same w sobie już zawierają to piękno i nie trzeba tam nic więcej dodawać, upiększać. To jest przykład designu, który nasza firma produkuje od 1881 roku, czyli od czasów tonetowskich. Jesteśmy jedynym producentem, który potrafi w ten sposób wygiąć drewno bukowe. Inni producenci potrafią to robić, ale z elementów o przekroju okrągłym. Natomiast to oparcie zrobione jest w przekroju kwadratowym, które podczas wyginania musimy utrzymać w tej jednej płaszczyźnie. To przykład krzesełka, które pokazuje nasze możliwości. Potrafimy go wygiąć z jednego elementu. Jest to bardzo ciężkie, aby w ten sposób wygiąć drewno, nie powodując żadnych pęknięć, żadnych rozwarstwień. Umieć to zrobić po prostu z jednej formy, w jednym procesie technologicznym.
Stoją, leżą, wiszą, są dosłownie wszędzie. I te, których używamy, i te, na które patrzymy, podziwiając mniej lub bardziej obfite kształty. Plastikowe, przezroczyste, kolorowe, tapicerowane, drewniane, niskie i wysokie, stoją w szeregu jak dobrze wyszkolone wojsko. Producenci w imponujący sposób potrafią połączyć tradycję klasycznej formy secesyjnego krzesła z możliwościami, jakie daje współczesna technologia. Krzesło może być twarde, pod warunkiem, że będzie dopasowane. Zobaczmy, jak to wygląda w Polsce. Czy jest coś takiego, co zaskoczyło Panią w Mediolanie w tym roku?
Sądzę, że powrót do bieli. Szczególnie jest to widoczne na krzesłach. Siedziska oparcia w kolorze białym, zarówno skóry, jak i tkaniny materiałowe.
Czy dostrzega Pani jakiś inny trend, który również jest obecny na naszym rynku?
Natura, powrót do natury, produkty z naturalnego drewna, naturalne forniry, naturalne kolory.
Poprzez nowoczesny design staramy się trafić do jak najmłodszej grupy docelowej.
A bardziej dojrzali klienci, czy oni też poszukują funkcjonalistycznych mebli, czy też szukają czegoś innego?
W naszym kraju jest takie przeświadczenie, że mebli nie wymienia się dość często. Klienci poszukują mebli, które są uniwersalne, bezpieczne kolory i bezpieczne formy. Gdy zmienimy kolor naszego wnętrza, ta forma będzie nadal pasowała.
Czyli to są meble ponadczasowe po prostu. A proszę powiedzieć, czy te najczęściej kupowane właśnie przez tą grupę odbiorców, czy to są meble, nie wiem, jasne, ciemne, a może to jest jakaś specyficzna kolorystyka?
Ciemne, zdecydowanie ciemne. Bezpieczne, spokojne kolory dające ciepło i duszę tak naprawdę tym meblom. Dobrze się komponują w każdym pomieszczeniu.
Czyli w zasadzie trend niekoniecznie musimy kojarzyć z czymś, co jest krótkotrwałe. To może być również coś, co trwa długie lata.
Ja bym nawet powiedziała, że trendy tworzą sami klienci, poszukując tego, co ich zdaniem jest dla nich najlepsze, najbardziej funkcjonalne, co daje im ciepłą atmosferę rodzinną.
Najbliższy czas w designie upłynie pod znakiem
Bieli, naturalizmu i minimalizmu, co również będzie widoczne w naszych kolekcjach. Nawiązując do natury, my bardzo przywiązujemy do tego wagę. W naszych meblach giętych jest to szczególnie widać, ponieważ produkowane są dokładnie tak samo jak przed 130 laty. Czterech wysokich, barczystych mężczyzn wygina to drewno ręcznie.
Czy meble muszą być banalne? Nie. Czy muszą być trendy? Może nie do końca. Ale na pewno muszą być funkcjonalne i w pewnym sensie ponadczasowe, co wcale nie oznacza nudne. Trendy, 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 ale jednak nie ma to jak dobra, ręczna robota. W następnym odcinku pokażemy, jakie trendy panują obecnie w projektowaniu kuchni.